Witam serdecznie. Kijkowy Szlak, 21 grudzień 2011, Słubickie Łąki. Dzisiaj kilka słów na temat celów osobistych i celów zespołu. Czyli kilka słów na temat takiego świadomego przywództwa, świadomego liderstwa. Większość z nas w przedsięwzięciu marketingowym MLM-u we współpracy z Taitanoni ma zespoły. Ma zespoły ludzi, z którymi współpracuje. I <clears throat> mówimy dużo o celach, które mają prowadzić do realizacji marzeń, które każdy z nas ma. Ale na pewno bardzo ważną rzeczą jest do tego, żeby to wszystko było skuteczne, żeby to wszystko było w miarę sprawne, żeby to wszystko było długoterminowe, jest zbieżność, czy wsparcie celów indywidualnych z celami zespołu, czy właściwie tak bardziej precyzyjnie będzie, celów zespołu tymi celami naszymi indywidualnymi. Jeżeli potrafimy znaleźć tą zbieżność, jeżeli potrafimy ustawić to wszystko, żeby miało to jeden kierunek, to wtedy będzie wielka siła, będzie naprawdę znakomity efekt naszych działań. Cele zespołu muszą być zbieżne z celami indywidualnymi. Muszą być zbieżne. Jeżeli są rozbieżne, zespół idzie w kilkadziesiąt kierunków, czy w kilkaset, prawda? Czy przy dużych bardzo zespołach w kilka tysięcy kierunków i ciężko jest cokolwiek wspólnego zrobić. Nie można wytworzyć tego momentum, tej siły, która to wszystko naprawdę mocno pcha, mocno idzie do przodu. <clears throat> Pamiętam, jak w zeszłym roku wśród grupy liderów bardzo zaangażowanych w rozwój Taitanoni, pereł, Jade'ów Elite, Jade'ów wielu, zresztą i nie tylko. Każdy z nas miał swoje własne cele, oczywiście one miały prowadzić nas do naszych marzeń, ale mieliśmy jeden główny cel, który był ponad tym wszystkim i tym celem było otwarcie biura w Polsce. I każdy z nas poza tą jakby pracą dla siebie, tym realizowaniem tych celów, które sobie stawiał, miał ten cel nadrzędny, który miał być zrealizowany dzięki tym celom osobistym, ten cel otwarcia biura w Polsce. Bo to Według naszych założeń, wówczas będzie ten krok milowy do budowania jeszcze większego, jeszcze wspanialszego biznesu. I była piękna zbieżność i wiem, że w każdym etapie budowania tego przedsięwzięcia, ilekroć znajdowaliśmy wspólny cel, ilekroć ten cel stawał się taką wizją dla całego zespołu, szliśmy bardzo mocno do przodu. Tak było w przeszłości, tak jest teraz i tak będzie w przyszłości. I dotyczy to oczywiście budowania tego przedsięwzięcia na każdym etapie, dotyczy każdego z nas. Potrzebujemy znaleźć cel wspólny dla naszego zespołu. Jeżeli znajdziemy taki wspólny cel dla zespołu, i to mogą być różne rzeczy, to może być bycie najbardziej zgranym zespołem, nie wiem, w mieście, prawda, może to być coś takiego jak osiągnięcie gdzieś tam w ciągu roku takiej, takiej ilości jade'ów i takiej, takiej ilości pereł, prawda? No, cała masa przeróżnych rzeczy, które mogą gdzieś tam nas naprawdę fantastycznie jednoczyć. I wtedy ta częstotliwość, ta wibracja indywidualna działania każdego z nas spowoduje, że to działanie zespołu będzie bardzo, bardzo efektywne i będzie przyciągało, będzie realizowało wszystkie te indywidualne z kolei działania. Dlatego, że to wszystko to jest ze sobą po prostu zbieżne. To, co chcę dzisiaj generalnie powiedzieć, to to, żebyśmy umieli wkomponować, dopasować wizję zespołu, cel zespołu czy cele zespołu do wizji celów indywidualnych. Bardzo ważne jest spasowanie tego wszystkiego i można to spasować. Każdy z nas może mieć przeróżne marzenia, każdy z nas może chcieć zupełnie przeróżne rzeczy i możemy naprawdę widzieć to na różną skalę, ale cele prowadzące do tego mogą być bardzo zbieżne. Mogą być bardzo zbieżne. Cele sobie stawiamy, cele mają nam pomóc realizować marzenia, prawda? Więc możemy to wszystko naprawdę fantastycznie poustawiać. Taka refleksja na ten dzisiejszy kikowy szlak. Pomyślmy o tym, jak zbieżne są cele zespołu, który prowadzimy, z indywidualnymi celami ludzi, którzy w tym zespole funkcjonują, uczestniczą. Jak jest to zbieżne ze sobą? Jeżeli jest, idziemy bardzo szybko i możemy dojść bardzo daleko. Jeżeli nie, jest to fantastyczny moment, żeby się nad tym zastanowić, żeby to wszystko zacząć korygować. Jest to przełom roku i przez najbliższych ileś tam dni będziemy mówili głównie o celach, o marzeniach, o planach na nowy rok. To jest podstawa. Dlatego też bardzo zachęcam do wizyty w przyszłą środę w Centrum Obsługi Klienta w Poznaniu, gdzie od 14 do 18 będzie spotkanie dla liderów, takie spotkanie dla tych, którym naprawdę leży na sercu budowanie tego przedsięwzięcia na wielką skalę. Zapraszamy. Tytuł nie jest jakby tutaj warunkiem do tego, żeby w spotkaniu uczestniczyć. Może w nim uczestniczyć każdy, kto tak naprawdę chce, ale trzeba zarejestrować się w biurze, zadzwonić czy wysłać maila do biura, do pani Magdy Us, żeby sobie tam miejsce zarezerwować na to spotkanie. Będzie to spotkanie bardzo mocno poświęcone troszkę temu, co za nami, ale głównie temu wszystkiemu, co przed nami. Także tyle. Dzisiaj też jest środa oczywiście w Poznaniu, też zapraszam dzisiaj, kto może być na spotkaniu.
Także na samo zakończenie zbieżność celów, celu głównego i celów zespołu z celami indywidualnymi jest ogromnie, ogromnie ważna. Jeżeli uda nam się to zrobić, to jesteśmy na bardzo już takim zaawansowanym etapie przywództwa. Rozumiemy wielkie rzeczy, rozumiemy wielkie sprawy i zaczynamy realizować to wszystko, co chcemy zrealizować, co ma wartość tak naprawdę w tym świecie, naprawdę na wielką, wielką skalę. Tyle na dzisiaj z tego kijkowego szlaku. Do zobaczenia jutro. Hej.